Siemanko motoświry, w odpowiedzi na wasze prośby skracamy nasze odcinki do minimum, czyli będzie to jakieś dwanaście piętnaście minut, co by się nie dłużyło. Narzekacie też na to, że tego pana, czyli Wąskiego, jest za mało w naszych odcinkach, także Wąski udowodni, że potrafi mówić.
Będzie zdecydowanie więcej.
Mówi! Mówi! <laughs> On mówi! No to dobrze, robimy zapowiedź. Zapowiedź czego?
Odcinka, który będzie, który będzie w sobotę,
Który? Premiera będzie w sobotę, my nagrywamy wam to we wtorek, a nie w niedzielę. A co będzie w tym odcinku?
za chwilę zobaczycie. Jak widzicie, jest E trzydzieści sześć.
W totalnym szoku. Bądźcie z nami.